Izabela, który dzisiaj?
Dwudziesty...
Dwudziestego piątego lipca.
A co tutaj robicie?
<laughs> Monia dzisiaj powiedziała. Wybieramy korony, bo chciałam powiedzieć, że Monia otworzyła ostatnio, założyła fundację i jak przystało na królową przetrwania, miłości i światła, jak podpowiada mi ładnie, właśnie dostaje taką koronę, zostaje koronowana.
Zostałam ukoronowana.
Tak, ukoronowana, uchoronowana. Ja też jestem oczywiście królową dobrej energii. I zobaczcie, to jest kobieta, która parę lat temu założyła, że otworzy fundację i to się ziściło teraz.
Tak, przy odpowiednich osobach, przy odpowiednim zasobach.
I fundacja nazywa się?
Stało się. Świat od nowa.
Gdzie możemy tą fundację zaobserwować?
Na Facebooku, na YouTubie, na TikToku już niedługo, więc zapraszamy.
Także obserwujcie, bo się będzie bardzo dużo działo, a w ogóle obserwujcie Moniki Wilk, Monika Wilk, kanał na Facebooku, na Instagramie, YouTube i TikToki też, ale jeżeli tutaj teraz jesteście tutaj na Facebooku, koniecznie ją zaobserwujcie, bo tam ma tak piękne przesłania, no po prostu musicie tam być. Znaczy musicie, nic nie musicie, ale ja bym bardzo chciała, żebyście tam byli. Razem ze mną, bo ja Monię obserwuję, podziwiam, to jest też mój bohater. Ja mam takie dwie bohaterki, Agnieszkę, i ona jest moim bohaterem i teraz Monia jest też moim bohaterem.
Oby ta korona nie była dla ciebie trzecierniem.
Nie no, co ty gadasz takie rzeczy?
Nie. <laughs> Nie będzie tak.
Ty się nie znasz. Królu, ty też masz gdzieś koronę. Czekaj, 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 ja zaraz tu wrócę.